Tutaj KK29 Kowal i no. I chcę wam dzisiaj pokazać u mnie, jak u mnie, najnowsza mapka. King of the Hills. Hill. Nie wiem, o co w niej chodzi i nie wiem, jak się w nią gra. I jeszcze dzisiaj właśnie ją sprawdzimy. Nie miałem jej wcześniej. Dziwne. A jeszcze chcę wam jedną pokazać mapkę. No. A i teraz wróciłem sobie z pizzerii i jedliśmy pizzę. No fajnie jest. <clears throat> Na polu jest pogoda. Ciepło. Fajnie jest. O co chodzi? Aha, czyli wszyscy są źli. Puch. Oj, no i mnie zabił. Dobra, lecimy. 5 asyst. Ja lecę jak najwyżej. Jak najszybciej. Aby było dobrze. I będę tutaj ciągle. Mam pytanie, o co chodzi? Snajperki, co? On ma bazukę. No nie. Bazuką akurat. O, fajnie. Dobra, jedziemy z tym koksem. A to o to chodzi, już rozumiem. Patrz, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. O. Szkoda.
Ania, w tej chwili tam
Jest. Rozwaliłem go. No, fajnie. Był na górze, nikt go nie widział. Jeden kill. Słabo. O. Match finished. Na samym końcu słabo. Dobra, ok. Pokażę wam jeszcze tą drugą mapkę. A jak jeszcze będziemy, bo maksymalnie gdzieś tak 10 minutowy tym razem odcinek nagram, a no. No muszę, bo jak już będzie więcej niż 10 minut, to nie przejdzie mi na YouTube. <clears throat> Dobra. Po tej mapce jeszcze dwie albo jedna mapka i będzie. To jest fajna mapka. Ja ją lubię. Znam fajne przejście tam na górę. Znacie chyba? Nie, chyba nie. Ojej. Tam sobie lata. Widzę tam tego dziadzia. Nie. No i mnie zabił. Tym czymś, no. O, fajnie, fajnie. Snajperkę potrzebuję. Nie. A gdzie? Wow. Kurde, a ile w ogóle jest nas?
Ojeju. Dziwne. O, fajnie. On jest ze mną? W końcu jakiś... Jest. Mam. Tamten sobie chyba spadł. Nie. Oni chyba tam są, nie? Dobra, wezmę to. Aby ich stąd rozwalać, bo... No wiecie, jak to jest, nie? Mogą nas rozwalić w każdej chwili. Na tym. Dobra. Dziwne. Jaj, oj. Karabin. Puh. No nie! Jakie to dziwne. No nie! Dziwne. Przegramy na 100%. O, widzę tam. Mam go. Kurde. Dziwne. Nie mogę teraz się ten tegas, no wiecie chyba, nie? Dobra. I tak już przegramy. Aha, bo ja źle to włączyłem, sorry. No, że wszyscy się siebie biją. Sora. Pomyliły mi się mapki. Ale tej wcześniej, czekajcie. Tej wcześniej nie miałem. Tej. Tą miałem. Dobra. Robimy to. Jedziemy na tą. Może wam pokażę tą. Fajna jest. Ja mam tu fajną snajperkę, wam mówiłem, nie? Dosyć silna. No dwa razy może zabić kogoś. A czasami na trzy, jak ma ktoś silny pancerz, nie? What is this? Pew. O, dziękuję za pomoc. Ja sobie tego pogonię i tak po cichutku spróbuję to zrobić, ale już nie wiem, gdzie on jest. Stąd spróbuję ze snajperki. Aha, i pum. No nie! Wiedziałem. No tak myślałem, ale nie wiedziałem. Super. Teraz spróbuję. Oho, jest tam. Jadę z pistoletem.
Super. Kurde, mam mało życia. Nawet nie wiem, co teraz robić. Czy strzelać ze snajperki, czy iść w ogóle na... Oj, niechcąco mi się rzuciło. Przeładowywuj się. O, jest tam. To! A nie, to jest to. Nie! Dziękuję za pomoc. Dobra, i tak mnie zaraz rozwalą. Nie mam... Oho. No wiedziałem właśnie. Nie wiem w ogóle, co teraz ten... Albo dobra, strzelam ze snajperki. Nie wiem w ogóle, co mówić, bo mi się nudzi. O nie, on ma tą samą snajperkę. Słabiak. On był łatwy. Jest granacik. Rzucę sobie tam na... Nie. Spróbuję to... O! Zabił mnie na raz tym. Tym najnowszym laserem. Laserem. Tak, z kuszy. Sorry, nie chciałem, przepraszam. Jeden koniec. Słabo. Znowu przepraszam. Range. Dobra, pokażę wam jeszcze jedną mapkę i będę kończyć. Albo nie, może jedną mapkę z Adventure. Dobra, jedną mapkę z Adventure. Pokażę wam. Ona jest fajna. Albo może nie na Adventure, tylko na tym. Dobra, wiem na czym zagrać, spoko. Wiem. Adventure. Arena. Arena jest fajna. Tak, to ta arena, ona jest super. Ja ją lubię. <clears throat> Jej! Cześć zombiak i po tobie. Puf. Już. Patrz. Puch. Puch. Nie chciałem i puch. Słabiak. O, to trzeba tym razem ze snajperki. Puch. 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 I ostatni strzał. Puch. Jadę z tym. O, silny to. Nawet nie wiedziałem. Puch. To jest fajne, bo ona długą odległość i dzieje ognistymi kulkami. Mówiłem wam chyba, nie? Dobra. Jedziemy na zombiaczków, są słabe. O, tym razem z tego sobie. No nie no, żyćko, żyćko, jej.
Jej, karabin, którego ja nie chcę. Ja se uciekam, pozbieram, a później ich z tym walnę, co? Tak będzie najlepiej. I granatkiem przy okazji jeszcze wcześniej tam wrzucę sobie. Puch. Błagam, błagam, nie. Nie. Pozbierajcie się wszyscy. No nie. Dobra, jedziemy. A w ogóle zapomniałem, że znowu zapomniałem, że nagrywamy. Nagrywam. No, o, fajnie, wszystkich zabiłem ciągle tym. Dobra, pokazałem wam i wychodzę. Aha, już 10 minut trwa, to będę musiał kończyć. Dobra, kończymy i no, czekam. No, spróbuję zrobić teraz od razu ten czwarty, ale wątpię, bo jeszcze mam do nagrania ten World of Tanks. Dobra, no to kończymy. Cześć, pa, dajcie lajka, pa.